Szanowni Państwo, jako prezydent mam konstytucyjny obowiązek podejmowania decyzji wobec każdej ustawy uchwalonej przez parlament. Podejmuję je z pełnym poczuciem odpowiedzialności wobec wszystkich Polaków. Chcę podkreślić, że te prerogatywy przysługują wyłącznie prezydentowi. Ani Sejm, ani Senat, ani rząd, ani jakikolwiek inny organ nie może podejmować decyzji w tym zakresie.
Dlatego prezydent zgodnie ze swoimi kompetencjami podpisał wczoraj 11 ustaw, a zawetował dwie. Nowelizację ustawy dotyczącej opodatkowania fundacji rodzinnych oraz nowelizację kodeksu wyborczego.
Jednak obecna w ustawie nierejestrowana wysyłka pakietów wyborczych za granicę rodzi poważne ryzyko, bo uzależnia ten proces od jakości usług operatorów pocztowych z wielu państw. W obecnym świecie, w którym zagrożenia hybrydowe i ingerencje w proces wyborczy są realne, brak pełnej kontroli nad procesem głosowania jest poważnym i niedopuszczalnym ryzykiem, którego nie możemy podjąć.
Prezydent każde swoje weto uzasadnia i wskazuje na błędy w przepisach uchwalanych przez koalicję 13 grudnia.
Zapraszam do konsultowania projektów ustaw już na wczesnym etapie pracy. Takie działania usprawniłoby ProcesLegislacyjny, ograniczyłoby konieczność wetowania ustaw wadliwych, a przede wszystkim służyłoby obywatelom.
Ta propozycja nie podoba się rządowi, który chciałby, aby prezydent był długopisem podpisującym wszystkie przepisy, które zostaną uchwalone.
Ja postrzegam takie żądanie konsultacji na wcześniejszym etapie jako próbę zmiany ustroju. My mamy ustrój parlamentarno-gabinetowy i w tym ustroju jest zupełnie inna rola prezydenta. I taki etap konsultacji moim zdaniem mógłby być takim przeniesieniem bliżej systemu prezydenckiego, który na razie nie jest w polskiej konstytucji.
Do ataku na prezydenta Nawrockiego włączył się nowy szef Kancelarii Sejmu z komunistycznym rodowodem Marek Siwiec.
No powiedzmy wprost, jeśli ktoś liczy na to, że te najbliższe lata to będzie czas wysyłania sobie jakichś gołąbków, całusków, jak to się tak robi, do Pałacu Prezydenckiego, to ja mogę zagwarantować, Sejm jest pałacem demokracji, to stąd będzie bardzo mocny opór wobec tego wszystkiego, czemu wydaje się no, być spolegliwy prezydent Karol Nawrocki, który po prostu
Co innego myślą Polacy, których większość w sondażu Pollster dla Super Expressu chce, aby rząd konsultował swoje projekty ustaw przed skierowaniem ich do prac sejmowych z prezydentem, więc nazywanie Karola Nawrockiego wetomanem przez rządzących nie działa.
To jest wprost odbieranie tego, co prezydent może robić, bo prezydent ma przeszkadzać w rządzeniu złemu rządowi.
Nie ma żadnego sporu między prezydentem a rządem. Jest brutalna próba spacyfikowania prezydenta, odebrania mu jego praw, jego prerogatyw, która się nie uda, ponieważ prezydent Karol Nawrocki to nie jest ten typ osobowości, który dałby się zdominować, więc będziemy świadkami bronienia interesów Polaków przez Karola Nawrockiego.
I jednym z narzędzi prezydenta do bronienia interesów Polaków są, zgodnie z konstytucją, weta.